Kop, ale popierdoliło. Ty panila. No znowu Real Madryt, no.
<laughs> No zawsze jest Real.
No boże.
Tak.
Ta gra.
Dawaj to. Dawaj to.
Świnko alarm. O, proszę.
Dobrze, podaj nas.
No gdzie tam, no.
Dobrze, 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 dobrze.
Tyle murzynów było.
Ej, Zouma chyba u nas gra? No Jezu.
A pytałem się. <laughs>
Nie zwróciłem uwagi. Dobra, kit. Jest drewnem, ale... O, dobrze!
Ej, fajnie.
Aha.
Ja nim przed chwilą biegłem. <gasps> Ach! Żyj koszta, no.
Kurde, no. Zouma jest trochę brązem, ale...
Da radę. A co ma nie dać? Dobra. Tu jestem.
A ja. Dobra.
No, no.
Dobrze.
O właśnie.
Pa, pyk, pyk.
O.
Kurde, dawać to. Dawać to, kurde, dobrze jest.
Pyk, pyk.
Pyk, pyk, kurde, wrzutka.
No ty koszto.
Wrzutka, wrzutka.
A?
Okej.
No strzelaj do... Czemu tego nie strzelał?
Kurde, czemu bomba?
Zresztą to już miał... To już było w bramce.
Czemu? Czemu nie urwałeś?
Ale... Ja pierdzielę, w ogóle mi zmiana zawodników.
No nie. No to tam góra!
Ale mi zmiana zawodników w ogóle, co ja przestawiłem sobie opcję, czy co? E?
Ebola.
Bez kitu.
Ebola.
Legolas. Matić, jesteś lepszy, dobra.
O! Leć.
Aha, poleciałem.
No.
Nie wiem czemu takie mam rozpęd słaby, kurde.
<laughs> Widziałem. No, koszt to jest trochę drewno.
Ale w ogóle jakoś mi pad też reaguje, jak kurde murzyn.
No.
Kop, no. Wcześniej to miało być.
No.
Co jest?
Ale faul.
Aha, dobra.
<coughs> Faul.
Dobra. Dośrodkowanie.
Weź pomóż tak. Za mocno.
Chyba tak. Lil. Okej, nic nie było.
Okej, okej, okej.
Drewno Fabregas, no. Jakbyś chociaż to mocniej kopnął. Może wypadło do bramki. A może nie. Zouma. To ja Zouma? O, dobra.
Zouma jest klopsem. Jest brązem na pewno.
Klopsik. No, a ten wyciąga tą łapę, kurde, że spalony. No co za debil. Jej.
A!
Ale czemu?
No, na schabie.
No ale on to odbił łokciem, no proszę bardzo. O, a Japoniec oczywiście nie widzi.
No, a te szparki ma za wąskie.
Skośne oki, kurde.
<laughs>
Jakiś szyszak mu się, kurde. I znowu stoi z tą łapą wyciągniętą, Matić, kurde. Koszta. Dobra, jestem tam.
No. No Jezu, nie to.
O.
FIFA wie lepiej. Co ja się odzywam.
A nie czaj się z kwiatami, kurde.
Lecisz, to to Wilan. Wilan? O. Wet.
Tibo.
Team Tibo of the Week. Jej!
Tim Timbers. Dobrze. Dobrze leci, dobrze leci. Leć tam na pełnej. Bomba.
Yeah! A tam, wyciągnął to jak murzyn.
Kurde. Ale dobrze tam leciałeś.
No troszeczkę, trochę za bardzo się zbawiłem. Bo impet straciłem, ale! No, czemu nie zmienia mi na tego? Mhm. Hehe.
Heheszki, kurde.
Mm.
No co to ma być, no.
I faul. Brawo, faul w ataku, tak jest. Tak trzeba grać.
Tam jest William.
William.
Tylko że trochę klops.
William Shakespeare.
Dobra, leci na kosztę.
Smaczna i prosta.
Gryź to.
A, Costa. No, tamtego bez Luka Bessona.
No. Eee.
Ej. Dobra, Costa. No. Cuadrado, no jesteś silnym murzynem. No co? Okej. Ciul, że ja to z dwie godziny wcześniej kliknąłem, ale...
<laughs> Ale leciał bramkę, mamy, mamy stata.
Ej, bez kitu, w ogóle jakiegoś laga mam chyba tego, bo po dwóch sekundach dopiero to, co klikam, zajacza. <laughs>
To co pacza, kurde. No. O Jezu. O Jezu.
No, co za murzyn. Walcz o tą piłkę jak Adam Małysz.
<laughs> Bułkę z bananem, kurde.
<laughs> Latający. Ej!
Co?
To zrobię tak automatycznie, bo ja nic takiego nie klikałem.
Oho. No Jezu.
Bez kitu. Jak mi ten pad drago jakoś chujowo.
Co cię tam? Manta?
Wszystko najlepsze.
<laughs> Dobra, dobra. Kurde, co ty?
<laughs> To ty. O Jezus. No super. No i zanim mój się ruszy. Okej.
Dajesz tą mantą.
To jest zajebiste.
Dajesz tą mantą tam. Taki.
Ja pierdulę, no co za gówno. Ła. Ej, no bez kitu, z ciekawości, z półtorej sekundy minęło, zanim zrobił to, co go prosiłem.
Hmm. Hmm. <laughs> Head kick.
Na ręcznym słowo ojca normalnie. Ja.
O, head kick.
Co Joken?
Hadouken.
No dobra. A on powinien zejść w ogóle z boiska, przecież on ma karę. Ale nie widziałeś, co zajebał tam komuś?
Jaką karę? A, widziałem.
No, ale w...
A dzisiaj, dzisiaj Real dostał dupsko chyba, czy dostaje właśnie.
w... No i... No ale no bo lubią dostawać w dupsko, no to... <laughs> Halo, halo.
No, że, że lubię, no.
No jak lubią, to co?
Dobrze mi to, nawet, nawet fajnie mi to wyszło.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, ci.
Idź se, kurde, znowu stata. A!
No kurde, no ty farty zjechane, no.
No i a tamten... Ja pierdolę!
<laughs> Eee, a nie wiem.
Dobra, masz. Ale w ogóle tej Krystynce powinni taką karę dopierdolić, przecież to... Ale nie, mi chodzi no w sensie na żywo, bo zajebał gościowi w mordę, a ci jeszcze, a to schodzisz na dwa mecze, tak byś czerwoną dostał, no ja pierdolę.
<laughs> Bieg, bieg, bieg. Kiedyś ten Messi też się zrage'ował i nic nie dostał kary.
Ale...
Messi kiedyś w, w te, w, w trybuny tak piłę, taką bombę sprzedał i nic nie dostał.
Wiesz.
No co za ciul, no.
Ale... No kurwa! Nie ma chuja, to mu się dobrze biega, kurde. Nic mu się między nogami nie obija, to...
<coughs> To trzeba mieć fart. No ten gość ma sześćdziesiąt pace'a, jak nie myjesz.
No zobacz na to.
No tu na farcie.
O fuck me.
Fuck milf chyba.
No. Takie tam. <laughs>
Takie tam weszło, kurde.
Tupci. Ale też walnę takiego.
No nie przewija. No weź to przewij.
No ja nie mogę, no. Chyba że takiego lada pada mam, że laga pada, że...
Masz mantę chyba jakąś gości.
Najlepsza. Bye.
Co ty masz za pada?
Sajtek. Uuu.
Szajtek.
No i...
O Jezu.
Weź mu bułę zarąb, a nie tam go podnosić.
Cię kupi.
Ah.
Sajtek.
No jaki, już tu nic nie ma tam. Bramkarz był jeszcze, to nie było spalonego.
Dokładnie.
No i, i do niego, no najlepiej.
Przecież zawsze bramkarz jest jak.
Kość go, gnoja.
Przecież, przecież zawsze bramkarz jest jak może być spalony.
No dokładnie. No i...
<laughs>
Aha. Myślałem, że typek już nam kiwa.
No, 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 no.
No! A tamten stoi.
No nie, to gościu, to jest sprzedany ten mecz.
Dokładnie. Yeah. No takie trochę... No tak nie za bardzo bym powiedział. Koszt...
No faul. No co?
No nie ma, bo to co, no Real gra to. Jak może być faul dla Realku? Dick Rigger, kurde, Don Tiger. No i... Cristiano Ronaldo.
Ronaldo chyba. Kur...
Onanizator trzy tysiące, no.
<coughs> No zero cent.
Hmm, czekaj, tego Zomę może zmienię, oczywiście. No i super, mam jego skład, no. Pozdro E A Sports. Zmienię, kurde, Ronaldo z Ramosem i benzynę, kurde, z karnewałem. Aby miał pompę, gdyby tak zmieniło. Oj, typek sobie konia bije.
Fab.
Ach, taka.
Ach. No typek chyba na rozstaju stoi, no.
Ulica.
Już podaczy, jeszcze piwerko.
To co on tam zmienia, no. Się nic nie zmienił, nie?
Najlepiej.
Rozpoczęła drugą połowę meczu. Mam, mam nadzieję,
Kurde.
Lecimy.
równie dużo emocji jak
Ej, czaisz? Mam te słuchawki do uszczenia?
No.
I ten. Prąd mnie kopnął przez nie. W uszy.
<laughs> Co ty dajesz? Co, ten, zesrałeś się?
Takie... To co?
Zesrałeś się, czy co?
Się wystraszyłem i trochę bębenki zabolały, ale... Spoko jest. Ale kurde... Masakra. Jeszcze w jakichś gumianych kapciach, kurde.
Przebite na kablu masz pewnie.
Ale ej... Zlinkłem się, nie powiem, że nie. Kur...
No. Co to się stanęło się?
No!
O ja pierdzielę.
No to jest Cristiano Ronaldo, no.
No.
Wa-
Piździk.
On to chyba jakieś, nie wiem, dildosa w dupie musi mieć, czy kurde, dodatkowy power. Bateryjki, kurde, se w dupsko wkłada. Ja pierdolę to. Jebać pedałów tam. A ten z ryjem, kurwa, jak ciągnik. Kto to jest? Ja pierdolę tam. No zobacz, jak stoi, o, bateryjki, kurwa, nie. Ładują. Idź pan w chuj. No i co jest? Czemu mi nie działa?
Co ci nie działa?
No. Jeszcze headkicka mu. Kurwa, jak leży, no.
Kick. Falcon kick. Out of nowhere.
Ej, no bez kit. <laughs>
Lecimy.
No ej, pozdro.
Ojo.
To jest manta normalnie, no. Ej, czekaj.
No.
Poczekaj, czekaj. Podaję teraz. Widziałeś? Nie podał. O, teraz znowu podałem? Z pół sekunda laga przynajmniej.
No ja, co on tam robił? No.
FIFA, gówno.
<coughs> Ten kwadratowy łeb.
<laughs> Tamten typek ma sobą.
No co on tam gościu robi?
Nie wiem. Za... Jakiś lagi, kurwa, nie wiem, co się dzieje. O, patrz mi w końcu ogarnął. Robi to, co chce, kiedy chce.
Mówię, co się ma dziać, a nie stać.
A nie stać. No ty pizdo szmato, no.
Są rozluźnieni, prowadzą, to widać, bo
Drugi, kurde, jakiś krzywa mordy. A ten wyciąga tą łapę, ja pierdolę, no. A ma się ruszyć.
Z powrotem ma piłkę.
Dobra, trzymaj. O, super Timor!
No i...
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Dobra, nasz.
Dobra. Podaj na blisko, ja strzelę, zobaczysz.
Tak?
Tak, tak będzie.
Tak, w jakimś takim mniej odpowiedzialnym. Co to same kiksy takie mamy w tym, w teamie?
A z tego będzie gol.
Chelsea poda uderzenie w stronę bramki.
Bomba, bomba, teraz!
Czy to wykorzysta?
Teraz!
Kurde, ale...
To jeszcze nie koniec akcji.
Ale zjebał.
<coughs>
No kick z kolejki.
Biegnij tam do niego. Ja pokryję tam. No.
Dobra, wyjebałem się trochę.
Dobra okazja.
Ja.
Jeszcze się od mojego odbiło.
Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny?
Nasz, piętka. Jaki rzut rożny przecież było? A nie, dobra.
Odbiło się od mojego.
No, myślałem, że kurde od ich się odbiło. Ola Boga. Ech.
Nie wiem, czy to był, czy to był strzał, czy też podanie.
Wyszedł! Wyszedł na banana!
No.
Kurde, no dobrze.
<laughs> No co?
W takim miejscu będzie groźnie.
Yy...
Przecież...
Norek, ty frajer.
Między nogami. O Jezu, stój, kurde, ładuj z tego dildocha w dupę, kurde. No ja strzepię łapki.
Wiesz, tak zdycha jeszcze.
No.
Przymierzył, ale obok bramki.
Myślałem, że wleciał.
Nie wiem, jak można nie potrafić strzelić Ronaldo? Przecież to jest... Auto aim taki normalnie.
Trzeba samemu sobie wcisnąć tego dildosa, żeby trafić.
Dokładnie. Ach, Cuadrado. Chociaż jeden.
Przydałaby się wrzutka.
Co? A jak ta piłka w ogóle leciała?
Podanie w pole karne i
Halo.
Nie wiem, nie wiem w ogóle, gdzie jest nasz team.
prosto do końca.
<laughs> Ani na obronie, ani na ataku. Poszli na piwo chyba.
Diego Costa.
Kurde, wszystko nam odbierają.
Jebać.
No, jakie dziurska w tej obronie.
Wyjdź!
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Nie złapał tej piłki.
Wypierdzielać.
Linda Lindowski.
I rozpoczną królewscy
No my nigdy nic nie wygramy chyba.
No ale bez kitu, że jak, żeby Realem grać i przegrać, to trzeba być naprawdę downem. Przecież to jest normalnie taki team, że to się wszystko wygrywa tym chyba.
Luka Modric. Rodriguez.
Aha. No i dziury w dupsku.
Ale
Piździks!
<laughs>
Jeszcze zjebał. Dawaj, wyjeb to.
Dobra, spokój. No, ja to podawałem, a on to przyjął jak jakiś maruczo, no.
Księżo!
No nie jesteś na schabie takim, że masz...
<laughs> Kurde, tak. Nie, bo myślałem, że z pierwszej walniesz. A z pierwszej jeszcze nie wiem.
Tak?
Dwie piłeczki.
Piwsko, tak kosa leci. Modricia.
Dobrze. Co to za karzu? To jest.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Spoko.
Polska gola. Ja. A! Co się stanęło się?
Przez bramkarza.
Co to się stanęło się?
<laughs> Jak pier... Nie będę mówił. A na, naprzód poda.
Suck my nan.
Awangarda.
Suck my nan. No.
No pronounce, no.
Czekaj, bo latamy jak jakieś downy.
Pola teraz oni, mo oni mogą zaatakować. Kować.
Don Tiger dziewięć cztery normalnie.
Wysokie podanie skierowane do Ronaldo.
No.
Mówiłem, że to załoga jest brązem.
Brąz, brąz, brąz.
Ale ten zdążył zareagować. Bardzo przytomna interwencja.
No idę brąz, kurde.
<laughs> Lagrange.
No nie. No. Dawaj to, no.
O co to jak chodzi jak gówno?
Dick.
Rezigiusz.
Dick. O, Czech się rozgrzewa.
A!
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Czterej pancerni, kurwa.
Diego Costa.
No i wysuń se, kurwa, szmato piłeczkę.
Murzyn.
A, kośki.
Koniec meczu, no i chyba znamy zwycięzcę.
Kosić, no. Aha, zmieniło mi jak chciałem kosić, no. Kosiarz umysłów, tam wyjdź bramkarz. Nie pierdziel się.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
<coughs> Matiś drewno.
O, la Boga.
No i nikogo nie ma, ta formacja jest zjebana.
No. No.
Teraz Cristiano Ronaldo.
Ja.
Jakimś cudem
Zdychaj, no.
Gwałć go. I czerwona kartka za pedalstwo tam.
<laughs>
No tak. Koś.
Ma...
Wysokie podanie do Benzemy.
Nio, nio.
<laughs> Normalnie, dawaj salto kiewo.
Dobra, <laughs> dawaj sam to nie ma.
O fuck.
Taki.
Benzema.
Co ja mu zrobię?
Gwałć go. On to lubi.
No jaka to jest ustawka ta gra, no.
No.
Mają teraz
Czy my coś nie możemy zrobić z tą formacją?
Chelsea, pany.
Kwadratowy łeb tam wybiegł.
No kurwa. Nie wiem co jest z tym. I strzał powinien być.
Można powiedzieć, że strzelał
Czekaj, patrz. To tak się robi, patrz. Oddaj, oddaj piłkę, oddaj.
Macie. Pozdro. <laughs> Wypierdzielać mi z tym.
Pazdra. On chyba widzi dookoła. Jest, tak się wygrywa. To jest to. Jest o pedaldo, kurde. A, patrzcie, patrzcie, bateryjki. To dobra rzecz, tak. Tym wygląda jak bez kitu norek. Ach, jebać.